Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kawa, ja gram na serwerze craft M C kropka P L, a dzisiaj wam pokażę top pięć zamków, które wygrały w evencie na zamki. Yy, tak, i na samym początku chcę wam powiedzieć, jeżeli wbijecie pod tym filmem sto łapek, w następnym, e, odcinku losuję dwa E V I P na trzydzieści dni. E, a dzisiaj E V I P-a, e, wygrał gracz oczywiście Kubiak, Kubiak jeden jeden jeden. E, no i to właśnie on otrzymuje od nas E V I P-a na trzydzieści dni. No i pamiętajcie, jeżeli dobijecie sto łapek, w następnym odcinku losujemy dwa E V I P. No a jak zdobyć takiego E V I P-a? Jak w ogóle się zapisać do konkursu? Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, e, zostawisz lajka pod tym filmem, no i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem. E, dobra, e, tak jak wiecie, dzisiaj wam pokażę top pięć zamków, top pięć najlepszych zamków na serwerze. E, zaczniemy oczywiście od miejsca piątego. Jak już możecie zauważyć, jest to gildia Time. E, gildia ta zajęła piąte miejsce e, w, oczywiście w konkursie. Zamek bardzo fajnie się prezentuje, gildia, e, tutaj ma swoje zabezpieczenia, jak i też możecie zauważyć, za-, zauważyć, jest tutaj taki custom teren, tak, wokół gildii bardzo fajne budowle, e, mieli tutaj pobudowane. Mm, zobaczcie na przykład na tego tutaj żurawia, e, wydobywali tutaj chyba jakieś, e, swoje minerały. Mm, tutaj mamy dalej, e, mamy tutaj jakiś mostek, tu też jakiś bardzo fajny domek. Mm, tutaj też niektóre domki no właśnie nie zostały, y, dobudowane, tu chyba miała być jakaś stajnia, ale jest ona bez dachu, tutaj też mamy jakąś wioseczkę, no ale jak wiecie, główny konkurs był na zamku i właśnie na tym się skupimy w tym odcinku. E, zamek bardzo fajnie się prezentuje, mamy tutaj taki trochę motyw, y, liany, y, połączone z tą bricka, mm, do tego jeszcze tutaj jest ten nether brick, bardzo fajnie się to wszystko tutaj prezentowała, prezentowało. Mm, Gildia, jak wiecie, tutaj otrzymała piąte miejsce, więc naprawdę bardzo duże, bardzo du-, duże w stosunku tutaj do oceny, no bo jak wiecie, poprzeczka na tej edycji była bardzo wysoka, a jeżeli chcecie, żeby następne edycje też były na mm, oczywiście tutaj, mm, event na zamki, pamiętajcie, aby napisać w komentarzu tak, y, czy nie. No i tutaj oczywiście każda, mm, gildia top piętnaście otrzymała nagrodę, e, no tutaj za udział w konkursie. Ja oczywiście wszystkim dziękuję za udział w konkursie na zamki i postaram się robić też kolejne takie edycje na zameczki. Dobra, a my lecimy do następnej gildii. Okej, okej, jesteśmy w gildii W A K. Tak się prezentuje czwarte miejsce.
E, oczywiście mm, tutaj eventu na zamki. E, zamek bardzo fajny, mogliście go zobaczyć też w poprzednim odcinku, no bo był on tutaj oceniany. E, tak jak możemy zauważyć, zamek też bardzo fajnie się tutaj prezentuje. E, no można powiedzieć, że nawet dość podobny do Gildii Time, tylko trochę większe wymiary. E, no i wyższy, tak, jest tutaj troszeczkę też, e, można powiedzieć, mm, zmieno-, zmieniony blok, czyli jest tutaj blok kwarcowy. Bardzo fajnie się to tutaj wszystko komponuje. E, no i mamy mm, też tutaj oczywiście napis W A K. O, czekajcie, mm, z tej strony e, lepiej to w-, tutaj wygląda. Jest tutaj oczywiście mm, gildia W A K. Zajęła ono, ona mm, piąte miejsce. Oczywiście zobaczymy jeszcze, jak się prezentuje tutaj środek. E, środek też się bosko prezentuje. Jest to fajnie tutaj wybudowane. Mm, tutaj domek, który robi praktycznie za żółwia, e, w tej gildii. No w sumie można powiedzieć, że cały zamek tutaj robi, e, za żółwika. No tutaj jedynie co nam się nie spodobało w tym zamku, no to ten właśnie sufit. Mógł być on tutaj troszeczkę lepiej zagospodarowany. E, no w sumie mogli tutaj jakieś położyć slaby, lepiej by się tutaj to komponowało. Dobra, zejdziemy sobie jeszcze na dół. Dobra, schodzimy na dół, zobaczymy, pokażę wam w sumie, jak się prezentuje dół tutaj tej gildii, e, W A K. Dobra, już prawie jesteśmy na dole. Zejście naprawdę bardzo fajnie się tutaj nim prezentuje, a tak się prezentuje dół gildii W A K. No i jak wiecie, gildia W A K oczywiście otrzymała tutaj skrzynię z itemami za czwarte miejsce. No a tutaj, jak możemy zauważyć, mają magazyn. Tak, jest tu tutaj powstały taki magazyn. No fajnie on wygląda, tutaj w sumie nie mają zbytnio dość dużo przedmiotów, no ale tak się prezentowała gildia W A K. Dobra, jest już to trzecie miejsce, czyli podium. Tak, trzecie miejsce gildia Kapl, czyli kaplica. Skrót gildii Kapl. Eee, no i co? Gildia bardzo fajnie, bardzo fajnie zajęła trzecie miejsce. Jest to naprawdę dość duży poziom budowania tej gildii. E, no w sumie jeden z takich bardzo obszernych, e, tutaj można powiedzieć, projektów na tym serwerze. Co nam się nie spodobało? No, nie spodobało nam się to, no, że w środku tutaj ta gildia za bardzo, no, nie była, e, zagospodarowana. No, jak możecie tutaj zauważyć, e, tutaj w środku jest praktycznie ona pusta. E, mogli tutaj to jakoś zamknąć, jakieś takie mini pokoiki porobić.
Jakoś to tutaj ozdobić, no a tak troszeczkę e, wyglądało to kiepsko. Tutaj mają jeszcze jakieś rusztowanie e, z gildii e, zbudowane. Zobaczymy, jak się prezentuje góra. No góra, jak tutaj można zauważyć, mają tutaj malutkiego żółwika. Oczywiście wszystkie wieże są tutaj dobudowane na sto procent. Dobra, tu mamy zejście na dół, tak, jest to zejście na dół, czyli do tego dolnego e, zejścia praktycznie dolnej części gildii. E, bardzo fajnie się to tutaj też prezentuje. Oczywiście gildia e, ta tutaj ma też dół, no ale ten dół nie jest jakiś taki, można powiedzieć, e, za duży, za obszerny, no ale postaram się go wam tutaj pokazać. Oczywiście gildia tutaj otrzymała e, trzecie miejsce, mm, tutaj zabudowę. E, no i co? Mm, gildia tak się tutaj prezentuje, głównie praktycznie całość oni tu mają e, na górze. No na dole niestety nic nie mają, jedynie co to mieli beacona, e, no i serce gildii. Dobra, a my się już widzimy w następnej. Okej, jest to drugie miejsce, jest to drugie miejsce, czyli jest to gildia Dope. Tak, drugie miejsce gildia Dope. Teren cały tutaj można powiedzieć wyrównany, mm, zabezpieczenia naprawdę na wysokim poziomie. No i zamek, zamek bardzo fajnie zbudowany, tutaj po prostu poprzeczki e, naprawdę stawiali dość wysokie. Mamy tutaj e, na samym szczycie smoka, tak, smok bardzo fajnie wygląda, jak możecie tutaj zo- zobaczyć. E, Jego praktycznie ręce opierają się tutaj na tych dwóch wieżach. Jest on tutaj, można powiedzieć, tak wylądowany. E, Fajnie to wygląda, bardzo fajnie. To chyba był dość jeden z lepszych zamków. Zajął on drugie miejsce. No mało mu brakowało do miejsca pierwszego. No ale może w następnym evencie na zamki ten, ta gildia zbuduje coś lepszego niż obecnie. Fosa, w fosie, jak możemy też zobaczyć, mają napis CraftMC praktycznie po każdej e, stronie. F jeden, F dwa i F trzy. Pokażę wam jeszcze, co znajduje się w środeczku. Tak się prezentuje środek. No środek zbytnio nie za ciekawie, no nie zagospodarowali go tutaj, no nie wiem, może nim czasu nie, yy, nie stykło, może troszeczkę tego czasu więcej potrzebowali. No dół praktycznie tutaj mm, też mają praktycznie zbudowany, za chwilę wam go tutaj pokażę. E, czekajcie, dobra, pójdziemy tutaj na dół, jeszcze wam go tutaj też pokażę, jak oni tutaj mieli go zbudowanego. E, oczywiście, jeżeli ktoś miał tutaj zbudowany e, teren gildii dolny, no to otrzymywał tam dodatkowe punktów, dodatkowe punkty. No nie było to zbyt wiele punktów, no ale zawsze jakieś dodatkowe części tutaj mogły e, po prostu wahać tymi ocenami między gildiami.
Dobra, to była gildia Dope. Oczywiście dziękujemy e, tej gildii za wzięcie udziału w konkursie, a my się widzimy już przy pierwszej gildii, która wygrała event na zamki. Jak już możecie zauważyć, jest to gildia B Z H H i to właśnie ta gildia wygrała event na zamki. No, czyli gildia tutaj dostała sto złotych, tak. Jest to gildia top jeden, naprawdę zamek epicki. Zdobyła ta gildia trzydzieści osiem punktów na możliwych czterdzieści. Środek wykończony stuprocentowo, gildia skończona w stu procentach. Bardzo fajnie się tutaj to wszystko prezentowała, prezentowało. No i ta gildia po prostu tutaj wygrała event na zamki. Oczywiście dziękujemy tej gildii za wzięcie udziału w konkursie. E, wszystkim gildiom serdecznie też dziękuję. Te top piętnaście i powyżej. Wszystkie gildie możecie sobie zobaczyć na Discordzie. Pamiętajcie, następny odcinek widzimy się już w środę. No i jeżeli wbijecie sto łapek w górę, no to ja wylosuję dla was dwa, dwa E V P na trzydzieści dni. Więc na razie.